Po raz pierwszy na stację Szamocin przyjechałam w 2010 roku. Był to przyjazd z Teatrem Planeta M do takiej twórczej pracy nad spektaklem Tempus Fugit i wtedy się zakochałam w stacji tak naprawdę. Działalność stacji Szamocin jest bardzo potrzebna, bardzo wartościowa. Przyczynia się do rozwoju wielu, wielu ludzi, nie tylko w Polsce, ale i na świecie, bo mnóstwo ludzi postawiło tam swoją stopę <laughs> i mogło wykonywać różne fajne, twórcze działania. I niestety ta działalność może się odbywać tylko latem, a warto by było właśnie cały rok zagospodarować. Dlatego potrzebne są te wszystkie ciepłe piece. Stacja Szamocin kojarzy mi się po prostu z domem, takim twórczym domem pełną parą, z opowieściami, z tradycją. Kojarzy mi się z twórczą pracą, kojarzy mi się też z wieloma kroplami potu, które się zostawiało podczas warsztatów na sali teatralnej. No, z wieloma fantastycznymi przeżyciami, na przykład związanymi z oglądaniem spektakli różnych twórców, czy to przy właśnie festiwalu Konstelacje Teatralne, czy przy innych okazjach. Jest jedno takie wspomnienie, które mam, które jest w ogóle niezwiązane akurat z kwestią teatralną. Jest bardzo zabawne, bo... Ale może nie będę tego odpowiadać, <laughs> bo jest za długo. Koniec. Stacja Regeneracja. Wspieram to. <laughs>